Cześć, witam na kanale Kroniki z Galaktyki. Mam nadzieję, że dzień mija Ci dzisiaj wspaniale. Miłego oglądania. Czy Palpatine był tak potężny jak Yoda? Wbrew powszechnej opinii, nie, nie był. I co najlepsze, nawet sam Sidious doskonale zdawał sobie z tego sprawę. Często patrzymy na wynik ich walki i myślimy, no tak, Imperator wygrał, więc musiał być silniejszy. Ale to kompletna bzdura. Kiedy przyjrzycie się temu bliżej, zobaczycie, że to nie był pokaz dominacji ze strony Sitha. To była desperacka walka o przetrwanie. Słuchajcie, wszyscy doskonale pamiętamy ten moment z Zemsty Sithów. Ten wielki, ostateczny finał. Mały, zielony, wielki mistrz Jedi staje naprzeciwko nowo mianowanego imperatora w samym sercu galaktycznej polityki. Czyste dobro kontra absolutne zło. I powszechna opinia, która utarła się przez lata, jest taka, że Yoda po prostu przegrał, że ciemna strona w końcu przerosła światło i stary mistrz nie miał już startu do tej nowej potęgi. Ale czy na pewno? Bo wiecie, jak się ogląda ten film powierzchownie, to tak to wygląda. Yoda spada, Palpatine się śmieje. Koniec tematu. Ale kiedy zatrzymamy się na chwilę i przeanalizujemy to, co działo się na ekranie klatka po klatce, a przede wszystkim to, co działo się w głowie samego Sidiousa, obraz staje się zupełnie inny. Prawda jest taka, i może to zabrzmieć kontrowersyjnie dla fanów potęgi Sithów, że Palpatine wcale nie czuł się pewnie. Spójrzcie na sam początek walki. Co robi Sidious, gdy tylko orientuje się, że Yoda nie padł trupem od strażników? On próbuje uciec. Dosłownie odwraca się i chce wyjść z biura. To Yoda blokuje mu drogę. A potem zwróćcie uwagę na taktykę Imperatora. To jest klucz do zrozumienia tego starcia. Zazwyczaj Sithowie są agresywni, dominujący, dążą do konfrontacji. A co robi Sidious? Przez większość czasu desperacko stara się utrzymać dystans. Ciągle ucieka się do ataków zasięgowych. Te słynne błyskawice mocy, rzucanie tymi gigantycznymi kapsułami senackimi w Yodę. To nie jest pokaz siły czy arogancji, to jest czysta strategia przetrwania. Robi wszystko, dosłownie wszystko, żeby Yoda nie podszedł za blisko.
Dlaczego? Przecież Sidious to absolutna bestia w kwestii mocy. Nikt mu tego nie odbiera. Byli z Yodą niemal równi w czystej sile telekinetycznej czy manipulacji energią. Ale Imperator wiedział jedną rzecz, o której fani czasem zapominają. W walce na miecze świetlne Yoda był kompletnie poza jego zasięgiem. Mówimy tu o istocie, która żyje i trenuje od 8 stuleci. Wyobraźcie to sobie. Yoda szkolił pokolenia Jedi, kiedy przodkowie Palpatina żyli jeszcze w jaskiniach. Miał za sobą 800 lat aktywnego treningu i absolutne, totalne mistrzostwo we wszystkich 7 formach walki mieczem, zwłaszcza w akrobatycznej formie Ataru. To jest poziom doświadczenia i instynktu, którego nie da się nadrobić w jedno ludzkie życie, nawet jeśli jest się najpotężniejszym Sithem w historii. Dla Yody walka mieczem była jak oddychanie. Sidious panicznie bał się starcia. Wiedział, że w tym morderczym tańcu ostrzy Yoda ma przewagę techniczną, szybkościową i po prostu jest lepszym szermierzem. Żeby to udowodnić, nie musimy szukać daleko. Cofnijmy się o kilka scen do walki w biurze kanclerza. Pamiętacie Mace'a Windu? Windu pokonał Sidiousa w walce na miecze. Rozbroił go, kopnął w twarz i przystawił fioletowe ostrze do gardła. I choć niektórzy twierdzą, że Palpatine udawał dla Anakina, to sam George Lucas sugerował, że Windu wygrał ten pojedynek uczciwie. A skoro Mace Windu potrafił zdominować Sidiousa w szermierce, to co dopiero Yoda? Yoda był szybszy, mniejszy, co jest koszmarem dla każdego przeciwnika, i jeszcze bardziej doświadczony od Windu. Gdyby ta walka w Senacie toczyła się wyłącznie na miecze, w zamkniętym pomieszczeniu, bez uciekania na te latające platformy i rzucania meblami, Imperium skończyłoby się tego samego dnia, w którym powstało. Palpatine o tym wiedział, dlatego zamienił honorowy pojedynek w chaos, demolkę budynku i skakanie po wyższym gruncie. Dlaczego więc Yoda ostatecznie uciekł, skoro był taki dobry? To nie była kwestia braku mocy, tylko fizyki i niefortunnego splotu zdarzeń. Zauważcie, że przy tym wielkim wybuchu energii pod koniec Palpatina odrzuciło, ale zdołał złapać się barierki. Miał szczęście. Yodę zdmuchnęło jak piórko i spadł na samo dno. To prosta grawitacja. Yoda jest lekki, a wybuch był potężny. Ale najważniejsze było co innego. Yoda, leżąc tam na dole, wyczuł, że sytuacja się zmieniła. To już nie był pojedynek jeden na jednego. Nadciągały tysiące klonów. Yoda, jako genialny strateg, zrozumiał, że nawet jeśli teraz by wrócił na górę, przebił się przez ochronę i dobił Palpatina, to i tak nie wygra tej wojny dzisiaj. Przegrał politycznie, nie bojowo.
Morale miał zdruzgotane śmiercią całego zakonu, a czas działał na jego niekorzyść. Więc podsumowując, nie dajcie sobie wmówić, że imperator był potężniejszy od wielkiego mistrza. Sidious przeżył to starcie tylko dlatego, że grał nieczysto, wykorzystał otoczenie i za wszelką cenę unikał zielonego miecza, który byłby jego końcem. Wygrał wojnę psychologiczną i polityczną, ale w czystej walce Yoda wytarłby nim podłogę i Sidious do końca życia był wdzięczny losowi, że ta kapsuła senacka była akurat tam, gdzie była.